Na sprzedaż Chrysler Town and Country, rok dwa tysiące piętnasty. Pierwszy właściciel w Polsce od prawie trzech lat. Przebieg obecny sto pięćdziesiąt cztery tysiące niecałe. Benzyna plus gaz. Na gazie przejechane około dwudziestu czterech tysięcy kilometrów. Dwie butle pod, e, przed, e, siedzeniami. Najbogatsza wersja poza D V D. Stan bardzo dobry. Na lakierze parę rysek jest. No wiadomo, nie jest to nowe auto. Wszystko zdalnie sterowane z pilota. Wszystko działa jak należy. Ogromny bagażnik. Tu, gdzie się chowa drugi rząd siedzeń, są schowane butle do gazu, dwie o pojemności trzydzieści cztery litry każda, czyli tak około sześćdziesięciu czterech pięciu litrów wejdzie łącznie. Oczywiście oryginalne dywaniki Chryslera. Uważam, że stan tapicerki jest wręcz bardzo dobry, idealne to tylko w salonie, ale nie ma do czego się przyczepić. Jedynie z minusów na lakierze przetarcie mojej żony. Nie robiłem z tym nic, bo nie jest ani wgięte, ani nic się z tym nie dzieje. Na to oczywiście mogę opuścić cenę.
No ale niestety takie jest. Gdzieś drobne jakieś takie mogą być, jakieś takie delikatne, minimalne ryski, których z daleka nawet nie widać. No ale tak jak powiedziałem, no, nie jest to nowe auto. Założyłem za prawie trzy tysiące złotych bikseno, bi, przepraszam, bilety z do jazdy dziennej i migaczami dynamicznymi. Zaraz je włączę, pokażę. Jeszcze tutaj kierownica, no nigdzie nie wytarta, bardzo ładna. Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, fotel kierowcy. Proszę, w jakim stanie. Tu jeszcze otworzymy. Tak się prezentują fotele. A tak dynamiczne kierunkowskazy. Nie widać tego teraz nawet. Jest ciemno. Biledy, które świecą lepiej niż niejedne matry-, matrycowe nowe lampy obecnie produkowane. Tak się prezentuje Chryslerek. Wszystko kompletnie ma wymienione. Wszystkie amorki, różne łączniki stabilizatora, gumy ostatnio wymienione, wszyściutkie cewki, wszystkie, e, wszystkie świece. Stan jest techniczny idealny, gdyż cała rodzina nim jeździ, a dla mnie bezpieczeństwo to podstawa. Zachęcam i zapraszam do kontaktu.